Celuj w Igrzyska. Pod taką nazwą w Dusznikach Zdroju odbył się Puchar Polski w biathlonie pierwszej kategorii. Przez 2 dni zawodnicy rywalizowali w konkurencjach biegu sprinterskiego i biegu indywidualnego w Tauron Duszniki Arena.
Obiekt fajnie przygotowany, dobrze przygotowany do zawodów. Pogoda nam dopisała słonecznie, przyjaźnie, nie było problemów na strzelnicy, nie było wiatru, czyli myślę, że zawodnicy mieli dobre warunki dzisiaj do rywalizacji. No i rywalizowali również tutaj nie tylko w klasyfikacji celów igrzyska, ale również o punkty do klasyfikacji Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży, która będzie rozgrywana tutaj na Dolnym Śląsku, organizowana przez Dolny Śląsk w terminie 6 do 13 marzec.
Warunki są cudowne, w nocy mieliśmy opad śniegu, ale wczoraj nie wyglądało to tak pięknie, ponieważ rano było 7 stopni Celsjusza plus bardzo mocny opad deszczu. Trasa była przygotowana do godziny 24, także no, to był męczący okres. Mieliśmy 60 zawodników, 11 klubów z całej Polski.
Brałem udział w biathlonie, strzelanie, bieganie. To jest biathlon. Nie są to biegi, tylko biathlon. Super konkurencja moim zdaniem. Biegi by mi się bardzo nudziły, a biathlon jest mega, mega fajnym sportem. Rywalizacja do końca.
Dzisiaj mieliśmy biegi sprinterskie na 7,5 km. No i można powiedzieć, że bardzo dobrze nam poszło. Bardzo ładna pogoda jest dzisiaj. Warunki na strzelnicy były idealne. Trasy były super przygotowane, więc po prostu tylko wystarczyło biec. <laughs> Myślę, że każdy, kto już tak długo sport trenuje, liczy się z tym, że kiedyś na pewno by chciał i takie marzenie na pewno w głowie jest. Także no to jest, myślę, że każdego marzenie sportowca, żeby
No, tak samo.
Ty tak samo?
na igrzyskach być.
Ile godzin dziennie trenujecie?
Z 4, ale to zależy od jednostki treningowej, jakiej akurat się przygotowujemy. Bo na przykład w lato mamy inne obciążenia niż w zimę i tak różnie bywa.
Co w takim wypadku robią młodzi zawodnicy trenujący biathlon w lecie?
Dużo biegamy na pewno też na nogach, po górach. To też zależy od okresu. Jeżeli jest jesień, bardziej te obciążenia są, myślę, że takie większe. Też biegamy na nartorolkach, przygotowujemy się tak samo do Mistrzostw Polski, więc to treningi są też zróżnicowane na rowerze, tak samo jeździmy i po prostu każdy trening, czy siłownia, czy rower, czy bieganie jest tak samo ważny jak w zimę bieganie na nartach.
Co jest ważniejsze, kondycja czy celne oko?
Ojoj, to jest trudne pytanie, ale chyba to i to. Musi się to łączyć jednak.
Ci, którzy dzisiaj nas reprezentują na igrzyska, no z mężczyzn jest tylko Grzegorz Guzik. No szkoda, że nie udało się przynajmniej tej dwójki zawodników zakwalifikować, no ale nie dane nam było, można tak powiedzieć, nie udało nam się tego zrobić, ale też i panie, które startują dzisiaj na igrzyskach, czwórka naszych pań startowały w tego typu zawodach, na zawodach ogólnopolskich, na zawodach Pucharu Polski, w takim cyklu jak jest tutaj, także oczywiście ich droga też była przez te wszystkie imprezy organizowane w kraju i taka droga jest przed kolejnymi zawodnikami i zawodniczkami w następnym czteroleciu przygotowań do kolejnych igrzysk.